W dzisiejszym odcineczku będziemy musieli skakać po danych kolorkach, żeby przetrwać jak najdłużej. A kto zostanie ostatni w grze, to wygrywa. Chłopaki, jesteśmy słodkimi motylkami.
Jeszcze motylki.
Kolor tak, widzicie, musimy wybrać kolor fioletowy.
Fioletowy.
Ale ciemny fioletowy.
Magneta. Tak, ciemnofioletowy. Grzesio, jesteś motylkiem, ślicznym motylkiem, tak jak i ja, i Maciuś.
Ciemny.
Cyjan,
Ta.
Bo ja motylkiem chciałem być i fruwać
cyjan, cyjan, cyjan. Motylem jestem.
Ola,
Ej, ale jesteśmy cutie, co?
sobie w dzień i noc.
ty mi tutaj nie motylkuj, bo zaraz zrobię efekt motyla.
<laughs> O nie!
<laughs> Wow, jasno-czerwony.
Nie! Nie! Motylek jeden spada! <laughs>
Czy ty, Maciek, właśnie spadłeś?
Cyjan!
No bo źle przeczytałem.
Cyjan, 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 cyjan. No dobra, czyli Grzesio albo Rózia. Kto z nas wygra? Ciemny niebieski, ciemny niebieski.
Niebieski.
Tak, jest ciemny niebieski. Czy uda mi się przetrwać? Przetrwałam. Dobra, Maciek, obserwujesz nas.
No ja obserwuję, szukam już jakichś tutaj cheatów, żeby was pokonać w kolejnej rundzie.
Cyjan, cyjan. Nie ruszamy się, nie ruszamy się. No nie, tak nie można. Ja jestem...
Otwieram jakieś tutaj lootboxy już.
Szary, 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 szary. Tak, jest szary, udało mi się, jest szary, ale super. Grzesio, ty jeszcze
Jest
Czy ja mogę to
żyjesz?
szary, widziu, zostaw siubika.
używać?
Żółty. <laughs> Jak się będzie następny szary, zostaw łapkę w górę. <laughs> Dobrze.
Uuu, jaki jest kolor?
Czerwony! Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję na...
Jasny, jasny, Rózia!
O nie!
A ja dalej żyję.
Mówiłem! <laughs> Grzesio został na polu bitwy tylko jako jedyny.
Nie! Nie trafiłem!
Nie, jednak nie!
<laughs> Cześć, Grzesio! Cześć, Grzesio!
<laughs> Oj, oj, oj.
Ale to co to było czerwone? No, to przez Grzesia, bo Grzesio mi tam zaczął tak mówić, że ja tak mówiłam. Dobra, mamy następny tryb.
Lecimy.
Weźmy...
Na koniach, na koniach!
Nie! Nie zdążyłam kliknąć, chciałam kwiatki, no.
Ja chcę na patataju.
Maciek cały czas patataj robi. Kwiatki! Tak jest!
Dobra, ale co mam teraz zrobić na
Czarny! Czarny!
Czarny,
czarny? A
A!
czarny,
gdzie jest
To jest czarny?
czarny.
czarny?
To jest czarny?
Czarny, czarny!
Dobra, to jest czarny, okej.
Dobra, jest, mamy.
Wow, wow, dobra.
O, ktoś spadł.
O, jaki kolor teraz mamy? Zielony! Ja, o nie!
Ale który?
No tak jest też!
Który? To jest mój? To jest mój?
No taki na
Tak,
To jest mój?
zielony.
tak, tak jak twoje włosy, Maciek. Takiego koloru jak twoje włosy.
A czemu ty fruwasz?
Ja właśnie widzę, że ty niebieski!
Cjankowy, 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 jasny niebieski, jasny niebieski.
A! O nie! Maciek, myszka mi się rozłączyła!
O ja, a wiesz, co to znaczy? Że już przegrywasz na
Nie.
Czerwony!
czerwony.
O, działa, działa, mam czerwony. Zostawcie
Czerwony jak rózia.
O. <laughs>
subskrypcję! <laughs> Cześć! Kto?
Ale na cwaniaczka powiedziała, że nim szary, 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 a szary gdzie jest tutaj, tu, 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 tu.
O nie! Nie!
Rózia, Rózia spadła.
Nie! No, no nie, no!
A my z Maćkiem... Dobra, Maciek, musimy porobić tego ostatniego.
No bo mi się
Musi...
Zielony.
znowu myszka rozłączyła.
Zielony.
Drugi raz już. Co to ma być?
Masz niepodładowaną.
Ale ja mam ją na kablu.
Żółty!
Uuu, to ciągniesz za mocno
Ej, szkoda, że nie można tu
No nie.
kabel.
popychać, Maciek, bo byśmy go dawno już
Ta, o.
Dobra, chłopaki, w was nadzieja.
tego żółtego wypchnęli.
Żółty, żółty, żółty!
Żółty, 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 żółty.
Ja ci będę...
Jest! Zostałem z Maćkiem!
O! Maciek kontra Grzesio, Maciek kontra...
O! Turururu.
Brązowy!
Brązowy.
Brązowy!
Brązowy!
To jest mój kwiatek, Maciek.
Brązowy!
<laughs>
Ej, myślicie, że to od tego?
Oj, oplułem sobie ekran.
Żółty!
Poczekaj, bo oplułem sobie ekran.
Żółty! Żółty!
<laughs> Pobiegłem, przecież dałem radę.
Dobrze, kogo ja tutaj zobaczę? Kogo ja zobaczę w finale? Znaczy, brąz, brąz,
Brązowy!
Brązowa.
brąz, brąz!
Łop!
Dobrze, odejdźcie ode mnie, bo zasłaniacie mi widok.
Udało się w ostatniej chwili. A Grzesio w ogóle jak lewi...
Magneta!
Magneta, magneta!
O nie, gdzie to jest?
Idzie magneta!
Nie ma!
Nie!
O!
To nie był magneta!
Ej, ej, ej,
To nie był magneta!
to powinien być remis.
<laughs>
Kto wygrał? Nie ma zwycięzcy!
Był, nie ma...
Nie ma zwycięzcy.
Tak.
O ja, ej.
Skopaliśmy to trochę.
No,
<laughs> Ale,
<laughs> Ale nie było, były różowe.
Maciek, no jednak daltoniści.
ej, ale to
Nie, różowe były tylko, nie?
No nie, magneta to taki ciemniejszy.
Nie no.
Taki
No
No ten taki, tak.
ciemniejszy fiolet.
fioletowy to jest wtedy chyba.
Ej, ale powiem wam, bardzo komicznie to wyglądało, jak tak sobie. Dobra, tryb wieżę. Bierzemy wieżę, bierze, wieżę, wieżę.
Tower mode.
Wiezie?
Wieżę.
No, wieżę.
A ja nie wierzę, ja nie wierzę w tą wieżę.
<laughs> Bierzemy wieżę, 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 bierzemy.
<laughs> Wieżę, wieżę.
O nie!
Płomień!
Wow! O nie.
O nie!
Co jest?
O nie!
O nie, to będzie hardcore.
Czerwone, czerwone, Rózia!
Jasny, ale jasny, jasny!
Nie! Rózia miała rację, jasne!
<laughs>
Udało mi się, udało mi się!
Ej, dobra, dobra, ej, dobra, wieża jest OP, wieża jest OP!
Jest. Ja też złapałem w ostatniej chwili te na dole, które były na szczęście.
Nie, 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 nie!
Czy wy żyjecie, czy nie?
Grzesio spadł, Grzesio spadł, brązowy, brązowy.
A ja jestem na samej górze praktycznie.
Wiem, ja pospinam się po schodach powoli do góry, spokojnie, dam radę.
<laughs> Nie, to powiem wam, było komiczne z waszej strony.
Czerwony, czerwony.
Czerwony.
O nie, i to jeszcze... Aaaa!
No i spadłaś i co?
No dobra, bo ja
A ja wspinam się. Biały? A białego nie widziałem.
miałam, tak.
Jest biały u góry, Maciek.
O, ej, ten hardkorowy tryb był strasznie.
Nie! Bo mnie nie było! No u mnie białego nie było, no to było oskamowane.
No a ja miałam strasznie daleko do czerwonego, że w ogóle go nie doszłam do niego.
Nie, ej. A ja powiem tak, mnie ten pierwszy czerwony rozwalił, bo tak, ten czerwony nie, ten czerwony jest za mocny, ten jest za blady, a w
<laughs>
Nie, nie, ale to było dobre, nie tylko, że ja potem miałam oszukane, bo w ogóle nie było szans.
końcu ten czwarty, do którego dobyć nie mogę.
Ej, na rowerach?
Rowely!
Rower, rowery.
Rower!
Rower.
Dobra, będziemy jeździć rowerem, dobra.
Rowerem robimy. Paweł Jumper będzie, Power Jumper będzie.
Co?
I teraz jak CJ!
Jaki Paweł?
Oh no, here we go again.
Paweł Jumper.
O wow!
O, jest rower, rowerzyście, jest rowerzyście.
Niebieski, niebieski, ciemny niebieski.
Ciemno-niebieski, a to który jest? Ten? Nie! Ja jestem nie, poważny!
Nie, nie ten!
<laughs>
<laughs> Maciek!
O, śpa!
No nie!
Maciek, serio!
No co na to ten?
Maciek, no! Jak ty to zrobiłeś?
Co na to poradzę?
Jak ty to zrobiłeś?
Co na to poradzę?
Dobra, kolejny kolor to... Ten, na którym stoję.
Fioletowy.
Fioletowy. <laughs>
<laughs> Nie ruszam się stąd, dobrze.
No, miałaś rację.
Zostało nas czterech graczy, tak? Żółty, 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 żółty,
No.
Żółty.
żółty. Nie ruszamy się. Ej, misiek, zjeżdżaj stąd z tym miśkiem.
<laughs> Grzesio indywidualnie w ogóle robi.
No Grzesio, Grzesio to sam tam siedzi. Czarny?
Ale dobrze. Czarny, czarny, czarny.
Dobra, jest czarny. Ej, ten czarny nie jest taki czarny.
Nie zdążę, nie zdążę!
Grzesio zdążył.
O, zdążył!
Dobra.
A misio spadł, misio spadł.
A mi się spadł.
Jaki kolor teraz będzie? Brązowy, brązowy. Nie!
Ach.
Udało się, udało się! Maciek, widziałeś, jak ja to musiałam hardkorować? Nie ten, nie ten, nie ten, ten. Maciek!
<clears throat> No kibicuję tobie, tylko jakiś tutaj psychofan mój wpadł.
Kibicujesz mi czy Grzesiowi? A!
O, Rózia spadła, Grzesio zwycięzca!
No i
O
Grzesio
patrz, i wielki Grzesio
nie!
zwycięzca!
macha do wszystkich.
Grzesio mnie zepchnął. Widzieliście, Grzesio mnie zepchnął? On tam nie powinien być na podium.
Nawet się szprychą nie dotknąłem.
Właśnie dotknąłeś mnie kołem, dlatego ja spadłam.
Lo.
A ty, Maciek, się tutaj skoncentruj, a nie.
Ale kłamiesz, nie?
Jestem skoncentrowany, tylko spadłem.
Ta, spadłeś. No to się... Dobra.
Flower mode? Nie, glider.
Nie, ten gildia, tryb gildii.
Glider, nie wiem, co to znaczy.
Będziemy na paralotniach.
Dobra, nas teleportowało. Jesteśmy na paralotniach.
Ła, ja latam, ja latam. Czarny.
Czarny. To jest czarny?
Przecież ja nie zdążę, nie zdążę.
Nie.
Ej, chciałabym złożyć za...
Nie wiem, czy to był czarny! Nie można skakać.
No nie. O, nie można skakać!
No, nie można.
No nie.
Nie można skakać.
A to jeszcze szary.
Szary, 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 szarnym.
Jestem na A! Pomyliłam go z czarnym.
Ale fart.
Pomyliłam go z czarnym, Maciek, nie wiem jak ty.
<laughs> No nie, ja od razu powiedziałem, że jest różowy.
Różowy, jasny.
Który to ten?
Tak, ten Maciek, ten.
<laughs>
Ja wiem, że masz problem z kolorami, ale to o ten chodziło.
Nie, bo fioletowy bardzo jest podobny do różowego tutaj. Oni dziwnie to zrobili.
Nie, nieprawda. Cyjan, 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 zostajemy tutaj.
Siankowy.
Bo on, ten cyjan, to w ogóle wygląda inaczej niż na obrazku u góry.
Siema, guys.
No właśnie, siema.
Elo! Czerwony!
Czerwony. Grzesio był.
Dobrze. Grzesio był, dobrze, stoję.
<laughs> Co?
A ja się boję, że...
Dlaczego ja zginąłem?
No bo pewnie źle spojrzałeś, różowy.
Nie, co się stało?
No spadłeś, no.
Jak?
Maciek, nie wiem, po prostu zrobiłeś fru.
Scam.
Zielony, zielony, zielony.
Nie, no scam. Scam poleciał. Scam.
Mam nadzieję, że ten zielony. Ten zielony. Tak, ten zielony!
Ten zielony.
No i dobra, mogę wam jakoś przeszkodzić? Coś tutaj mogę wam wysłać na mapę?
Nie.
Coś mogę jakoś podmienić?
Możesz nam pomagać, możesz nam... No nie ten!
Nie, nie ten zielony!
No ja też nie ten, no!
Ale co się wydarzyło?
No nie ten zielony, Maciek, weszliśmy z Grzesiem.
Tak, a ja wszedłem na ten kolor, co wy stanęliście i co? Mnie jakoś niby przegrałem, tak?
No bo stanąłeś na kancie i się ześlizgnąłeś.
Ta na pewno ześlizgnąłem się, ktoś mnie popchnął pewnie.
No tak, gdzie ty No nigdzie nie popchnął, gdzie...
Na kandy.
Riding mode, no na koniu pojeździmy sobie.
Dobra, teraz będziemy koniarami.
Dobra, na koniu.
Horsiary.
Horsiarze będziemy, horsiarze.
Horsiary.
Horsiarze, bo my płeć męska.
Horsiary. Nie ma... O, jest koń, jest koń, jest konik. Cyjan!
Ej, na nim też nie można skakać!
Sianko, nie!
No nie można skakać na konikach, ale ja wyglądam...
O, Maciek mi spadł z konia.
Patrzcie. Patrzcie, jak wyglądam cutie na tym koniku.
<laughs> Nie, ja jestem.
Jest super.
Widzę, niebieski, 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 tutaj.
Niebieski, niebieski to ten? Proszę, bądź tym kolorem, bądź...
Iha!
Uhu! Jepiu! Dobrze, jest ten kolor.
Ty, wiem, o co ci, Grzesiu, chodziło, że spadła ten z konia, Rózia spadła z konia.
Ja nie spadłam
I ona...
I tak lewituję w jednym miejscu, nie?
z konia.
Tak, widzę i Rózia normalnie stoi w jednym miejscu.
Nie! To wy tak widzicie. Ja się...
No u mnie też tak.
Maciek, spadłeś z konia!
O nie.
Gdzie jest fiolet? Dobrze.
Fioletowy tutaj.
Ej, twój koń sam lata. <laughs>
Twój koń lata sam, ja widzę.
A ja widzę, że twój.
Bląziowy, bląziowy, bląziowy.
No nie, nie, nie zdążę, nie zdążę.
Nie, nie zdążę!
No,
Zdążyłem, ja zdążyłem, ja zdążyłem.
Ja też zdążyłem.
A ja nie, bo mnie ktoś zablokował giatem konia.
Czarny, czarny, niebieski.
Ciemny niebieski.
Ta, o, masz rację.
Ej, zobaczcie, jak tam Maciek leży, a jego koń sobie galopuje bez niego.
No ja też to właśnie widzę.
Nieprawda, nieprawda,
Czerwony?
O, widzicie to?
nieprawda, ja jestem na koniu.
Widzicie? No właśnie nie, ty wyglądasz, jakbyś nie był na koniu.
No u mnie też lewitujesz.
Jest.
Dokładnie.
Oszukujesz.
Uwierzcie, że jestem na koniu.
Ty jakieś cheaty masz.
Tak.
Nie!
A mówił, że odpali cheaty w tej grze. Mówił to.
<laughs> Nic nie mówiłem takiego, przesłyszeliście się.
No.
Maciek, gdzie twój koń? <laughs> O!
Ej! Ej, ty co był ze mną 60 normalnie.
O, bekon spadł, widziałem.
Dobra, zielony, ciemny zielony, ciemny zielony.
Nie zdążę! Zdążyłem. <laughs>
Maciek, twój koń zdążył, bo ty leżysz sobie.
Nie, ja zdążyłem, ja zdążyłem.
Cyjan, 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 dobrze.
Zjakowy! Dobra, zdążyłem.
Ej,
Ale
Trzeba...
Jezu.
jak ty to zrobiłeś, że z konia spadłeś?
No normalnie, powiedziałem koniowi, lecisz za mnie, robisz roboty, a ja stoję w miejscu i nic nie robię.
Ciemny niebieski. Zostałem tylko ja, jakiś randomowy typ i koń Maćka.
I koń, dokładnie, i koń Maćka, i koń Maćka.
I koń Maćka.
Dobra, dawać, dawać, kończyć tą rundę.
Ja!
Pomarańczowy, gdzie tu jest pomarańczowy? <gasps> Jak daleko.
Nie! Nie!
Cześć, Maciek!
Ej, dobra. 1 na 1.
Spadłem.
Ciemny niebieski.
Mój koń spadł.
Maciek, daj mi, użycz mi swojej głowy. O, dobrze, wtedy wszystko widzę. Ej, no, użycz mi swojej głowy, Maciek.
Ciemny zielony.
<laughs> Zobaczysz, jak cię biegam.
<laughs> A gdzie ty jesteś tak wysoko?
Ło!
<laughs> Jestem nad planszą.
Dlaczego tam jesteś? Biały, Grzesio, biały!
Ja haksuję, zobacz, jestem na białym teraz.
A ja z tobą nie gadam, hakerze.
<laughs> Ja teraz na czerwony idę.
A co, Grzesio?
Grzesio, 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 jest!
Yes! I win!
Grzesio dwa razy już wygrał tą rundę.
Dobrze.
Like dla Grzesia. Ej, dostałem jakiś termin ważności 14 dni.
A siubik dla ludzi.
Tak, subik dla Ruzi, like dla Grzesia.
Cześć, zobaczcie, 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 jestem u góry.
O, cześć Maciek.
A dla Maćka
Ruzia, chcesz być u góry?
No chcę.
komentarz widzowie.
<laughs>
Chcę być jak u góry. Jak ma być u góry? <gasps> O ja, dzięki Maciek, jestem u góry, jestem ogniem, palę się. Dobra, delfinki, delfinki!
Dobra, co bierzemy?
Ej, dobra,
Ale tutaj była słaba grawitacja, low gravity, też dobre.
A ja chcę delfinki. Mam nadzieję, że wygrają delfinki!
Nie no, będziemy pod wodą, będziemy na delfinkach.
tak, delfinie.
No i super.
Tak, delfinki!
No i też nie można skakać znowu.
O
Pomarańczowy.
Ej, no ej, fajnie, że to jest pod wodą, bo kolory są tak, o, dobra.
nie.
Ale jak przybliżycie, to widać.
Wyblakłe.
Ale jak przybliżycie, to widać.
Dobra, ja spieprzę kamerę.
Nie będę przybliżać się, ma opcji.
Czarny! To jest czarny?
Czarne, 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 czarne.
Ej, no.
Nie, nie jesteście na czarnym.
Jesteśmy. Dlaczego kłamiesz?
A, faktycznie, u mnie nie wyglądało na czarne z tego kątu.
Weź ty tak nie kłam.
Różowy.
Różowe, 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 różowe.
Nie kłam, Maciek. Ej, nie, ten tryb jest ciężki na delfinkach, ale jaki jest uroczy! <laughs> Dobra, teraz jaki? Ciemno-niebieski. Dobra, jestem.
Ciemny niebieski, ciemny niebieski, jestem, jestem.
Mam nadzieję, że jestem.
<laughs>
<laughs> O, ktoś spadł. Widziałam, jak poleciał.
Niechcący.
O! To ten?
Ciemny niebieski, ciemny niebieski.
To ten?
To ten? Nie, to jest jasny.
Nie, to nie, no nie.
Nie!
Maciek!
No, a ja walczę o puchar mistrzów.
Biały!
Haksuj, haksuj i leć do góry. Na głowę i do góry.
Dajesz! Dobra, dobra. Maciek tutaj bardziej po środku.
Dawaj, dawaj, Ruzia.
Nie mogę!
Na głowę musisz mi skoczyć.
Jest! Jestem!
<laughs> Dobra, dobra, najsik.
Ale ja was widzę. Grzesio, dajesz, proszę, wygraj to w naszym imieniu. Biały! Na lewo! Dobrze.
<laughs> Co?
<laughs>
Ty mi nie mów na lewo, bo pobiegnę na prawo.
Masz rację, też bym pobiegła. <laughs> O, dobrze, Maciek, chodź do ognia.
Taka dezorientacja jakaś poleci dziwna.
Gdzie jesteś?
Jakiego ognia? Sijankowy. Ja nie mogę tam pójść, bo nie mogę podskoczyć tak wysoko.
To weź czyjąś inną głowę, użyj, żeby tu wskoczyć.
Nie mogę, bo nie skacze tam ta osoba.
O nie, szkoda. Szary, szary Grzesio!
Szary, szary.
Ej, godny przeciwnik ci się trafił, Grzesio, trzeba przyznać. Żółty.
Żółty, żółty Grzesio.
Grzesio, biegnij! No nie, no ten też jest dobry, no.
<laughs>
Brązowy! Grzesio, brązowy!
Jestem, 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 skakowałem, jestem u
A skąd ty masz taką
No.
góry też.
otoczkę? A ja mam taką... Patrz, ja mam różową!
No masz różową dostałaś.
Wow! Ale mega!
Ej, ale ja mam przeciwnika.
Ale mega!
Co, dobry jest.
Maciek, Maciek,
Czerwony.
Czerwony, czerwony.
Maciek, robimy serduszko.
Czekaj, bo ostatnie zostały im sekundy.
Wow! Ale serduszko.
Z 2 sekundy mają na zmianę, szybko. Grzesio dał radę.
O! Ej, ten typ też dał radę.
2 sekundy, teraz będzie sekunda.
On też dał radę. No jak to tak? Grzesio, on ma 26 level. On to codziennie gra po kilka godzin.
On tryharduje, on jest profesjonalistą.
Nie stresujcie mnie!
On jest mega doświadczonym graczem.
Fioletowy, nie!
Nie!
A,
I żeście mnie się stresowali, a prosiłem, nie stresujcie mnie!
<laughs>
ale jesteśmy z ciebie dumni, Grzesiu. Dałeś radę.
No, pochwalimy cię.
A gościu nazywa się piorunek.pl. No dobra.
Piorunek.pl.
Czyli z Polski. Dobra, zwracam honor. Dobry gracz z ciebie. Jak z Polski, to dobry.
Jesteśmy Aladynami.
Ej, ale my się lezimy na tym teraz.
Mega. A dobra, to sobie mogę tak poleżeć.
Chillauci.
Tak to się mogę bawić. Dobra. Kolejny kolor będzie...
Pozdrawiamy widza tutaj.
Ten.
Który? Ciemny.
Ciemnozielony.
Cześć wam, jak tam, Chillela i
Elo.
Denk, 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 denk,
Utopia?
Ej, ej.
denk, denk, denk.
A wy, ja widzę, że wy sobie stoicie na dywanach, a ja leżę.
Szary, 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 bury.
My zielą poszliśmy do najbliższego, Maciek do najdalszego, nie?
Tak. Maciek.
A, no bo ja patrzyłem się kamerą, wiesz, w inną stronę po prostu.
Fiolet, fiolet, fiolet.
Purple.
<laughs> Maciek, co?
Purple.
Co, Maciek?
Purple.
Jakie pulple?
Purple.
Cyjan, cyjan,
Cyan.
Cian.
cyjan, cyjan, cyjan.
Cyan.
Ja się za długo
Cześć Maciek.
Siema.
zastanawiam. Patrzcie, jaka poza na dywanie.
Ktoś
Ooo.
O, jeden spadł.
spadł.
Gdzie teraz? Magneta, magneta, to ten. O, oby.
To nie.
Proszę, tak?
Tak?
Tak, to ten.
Tak!
Aha, a ja już nie, no nie, no ja bo...
O! Maciek, ja przez ciebie to już zwątpiłam.
<laughs> Sijankowy.
O, jak ja cutie wyglądam. Dobra, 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 dobra.
Dobra, bez
Bez stresu, bez stresu.
stresu. Szary, to ten?
Szary.
No nie.
No tak.
Znowu?
No nie!
<laughs> O! A my staliśmy na tym samym szarym, brązowym.
Ale no bo one, te kolory są oszukane.
Brązowy. <clears throat> Maciek,
Aha.
Maciek.
Co?
patrz, już staliśmy.
O nie!
Biały, biały, poczekaj, bo ja bym no, patrzyłem się na
Biały.
O!
niego, prawie bym spadł.
<laughs> To było jaglanie.
Ej, no Maciek, Maciek.
<laughs> Tak.
Zieloni.
Tak, Maciek, kolor twoich włosów, tak.
Ten? Ale on na dywanie pofrunął i oszukał system. Szary.
Szary, szary, szary!
Szary.
Dlaczego tak daleko?
O, Grzesio, bo dywan chyba dał radę.
O! Grzesio w ostatniej chwili!
Dywan się opiął.
Niebieski.
Niebieski!
O, nie zdążę, nie zdążę!
O nie! O, Grzesio wygrał kolejną grę! Tak
Good
Pierwszy raz.
jest!
job!
Dobrze, Grzesio, jesteś prosem w tej grze. Sigma Grzesio!
Ciekawe, czy e-sport jest w tą grę.
<laughs>
<laughs>
<laughs> <laughs> Dobra, teraz się skupcie, bo gramy ostatnią rundę, dobra?
Pewnie znowu wygram.
Dobra.
I mam nadzieję, że ja ją w końcu wygram, a nie tylko Grzesio, albo Maciek, albo Piorunek. Dobra, piłki, wieża balonowa.
Piłki. O Jezu.
Balbor, balbor.
I znowu wieża, i znowu wieża. Maciek, to się źle skończy.
Tak, tak, tak. Nie, musimy zostać na samej górze, to tak jest najłatwiej wtedy
Ja...
O
wyzwyciężyć, nie?
Tak.
Jezu!
A już spadłam? Nie. Dobra, co będzie, co będzie?
Dobra, jestem na samej górze.
Żółty, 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 żółty.
Żółty. Dobra, nie ma problemu, nie ma problemu, jestem na samej górze.
Tu jest nadzieja, że przetrwamy długo.
Ja też.
O ja, o nie, o.
Ta. O, ktoś już spadł,
O Jezu.
Wow.
ale są szanse, po prostu jak spadniemy, to
Dobra, o nie, ale...
Fioletowy.
można zawsze...
To jest fioletowy?
Fioletowego nie widzę. Nie widzę fioletowego, nie widzę fioletowego, nie widzę fioletowego. No patrz.
<laughs>
Musiałem zeskoczyć na dół, bo nie było widać fioletowego, nie?
Tak? To chociaż trafiłeś, a ja nie.
Ja trafiłem, jak zlatywałem, ale jestem.
<laughs>
Spinam się teraz do Grzesia. Grzesio przeżył?
Grzesio jest na samej górze jak zwykle.
Tak żyje.
Dang, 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 dang. Dobra, na fiolet.
Ja mówię, ja tu zostanę esportowcem w tej grze, nie?
No nie wierzę. Ej.
Dobra, sportowcu, ja lecę do ciebie do góry.
Ej, wiecie co?
<laughs>
Ej!
Wiecie co? Piorunek spadł.
Aaaa!
O!
O!
Maciek! Maciek!
O!
Nie no, to było za szybkie, Maciek. Jeszcze jedna runda.
Maciuś wygrał sobie właśnie.
Wow! Ale jak densuje. Maciek, ale masz giata.
No,
No jeszcze ci się głowa pali.
No.
ej, bo ja spadłem na sam dół praktycznie i biegałem do góry, do szczytu widziałem, jak poleciała wasza trójka <laughs> równocześnie.
No tak, bo ja...
Bo ten zielony był za daleko.
No.
Dobra, ostatnia runda. Baloniki.
Na rolkach czy balony?
Balony.
Balon.
Balony.
Balony.
Balon.
Balloons, balloons, balloons. Dobra.
Czy można podskakiwać na balonach, jak myślicie?
Nie, dywaniki znowu.
Jakie dywany znowu, no?
Dywan. Co?
No gdzie?
Fiolet.
No nie, no ja serio już spadnę.
O. Ja nie, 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 nie.
Ostatniej chwili. Ej, to było długie. Miałeś naprawdę dużo czasu.
Ta długo, widziałeś, ja już zacięcie mózgowe dostałem dużo wcześniej.
<laughs> A tam twoje lagi mózgu się nie liczą, Maciek.
Zacięcie mózgowe dostałem dużo szybciej.
<laughs> Jaki kolor, jaki kolor? Znowu niebieski? Dobra, jest, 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 jest.
Na chillaucie, dobra.
Hej, wszyscy na niebieski, nie?
Jest, jest.
Nie zatłucz, no tutaj nie za ciasno, guys.
Ej, wszyscy na jednym klocku, o jacie, dobrze. Ale wiedzieli, co wybrać. Czerwony, czerwony, czerwony.
Tu.
Dobrze, jestem sama na moim czerwonym klocku.
Ja też.
A Maciek, ty tam widzę...
Piorunek się wywrócił, piorunek się wywrócił, piorunek, piorunek.
O, czarny, czarny. Który nie jest czarnym, ale okej. Maciek, ty spadniesz zaraz!
Zobacz. Nie spadnę, zaraz co robię.
No ja tego bym czarnym nie nazwał, to moim zdaniem jest taka asfaltowa szarość.
Tak, też mi się tak wyda... Maciek, spadłeś z dywanu? <laughs> Serio? Maciek, no nie gadaj, że...
<laughs> Szary.
Szary, szary, szary.
Szary.
W końcu trafiłam, bo ja zawsze brałam ten czarny, że jest szary niby, nie?
Let's go, dancing in the floor.
Uuu, Maciek, spadniesz zaraz ze swojego dywanu.
Woo. Nie spadnę.
O, jak daleko!
<clears throat> Zdążyłem.
A, to nie ten fiolet!
Zdążyłem, zdążyłem, zdążyłem.
<laughs> Grzesio, jasno-czerwony, jasno-czerwony, jasno-czerwony.
Zobacz, jak siedzę. Za jak siedzę, za jak siedzę.
Maciek, przestań, bo mnie dekoncentrujesz tymi wygibajtosami.
Za jak siedzę, za jak siedzę.
Czarny!
<clears throat> A byliśmy na czarnym, mogliśmy zostać.
No nie, bo czy był jasno-czerwony, jak mogliśmy... A, bo był rzeczywiście. Jaki kolor te...
Tak, bo się zmieniają też czarny, czarny, czarny,
O!
Czarny znowu, czarny.
czarny.
Dobrze jest, zdążyłam!
<laughs> A wszyscy jak rywalizują, to też
Ej, tylko dwa były, widzieliście?
Rózia musi przynajmniej raz wygrać.
żeby...
Cian, cian, cian,
Nie, nie
Co ja, co ja, co ja, co
cian,
zdążę, nie
ja?
cian, cian.
O, tak!
zdążę!
Rózia zdążyła! Akurat jak powiedziałem, że musi przynajmniej raz
Wygrałam!
LOL!
Wygrałam!
wygrać.
Tak jest! W końcu ja! Jestem mistrzynią tego! Tak jest!
GG.
Pamiętajcie zostawić łapkę w górę i komentarz pod odcineczkiem. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!